Siemanko, witam Was w kolejnym materiale. Nie wiem, czy to słychać, no ale mam nadzieję, że tak. W końcu po to ten mikrofon jest, żeby takie niuanse było słychać. No, mój głos się zmienił, dlatego że syn przyniósł jakiegoś dziada ze szkoły i rozłożył całą rodzinę, także wszyscy w domu chorzy, jakieś takie coś, katary, bóle, gorączki i tym podobne. Więc no dzisiaj będzie chyba krócej, chociaż z drugiej strony może sama taka właśnie gadka też ten czas zapełni, ale mniejsza o to. Tak naprawdę nie myślałem, żeby wam przekazać coś dzisiaj growego, właśnie coś innego, no bo tak naprawdę nie tylko grami człowiek żyje i każdy z nas ma inne pasje, każdy, zawsze możemy mieć to pierwsze hobby takie samo, czyli gry, nie? Ale te kolejne już mogą być różne, nie? U jednego to będą filmy, u innego to będzie anime, trzeci to komiksy, czwarty to, nie wiem, pitewniaki, jeszcze ktoś inny jazdę samochodem, a ktoś tam jakieś sporty, czy inne rzeczy. A przy okazji dobrze jest trafić na coś motywującego i pokazującego życie, czy otaczający nasz świat w inny, ciekawy sposób, a przy okazji zawierający jakąś konkretną wiedzę. I chciałem was właśnie natknąć na coś takiego. Jeżeli jeszcze jakimś cudem nie trafiliście na nic takiego, to myślę, że to jest jeden z najlepszych momentów, żeby coś takiego zrobić sobie na przykład właśnie w taki dzisiejszy wieczór, żeby sobie posłuchać czegoś fajnego. Wpiszcie w YouTubie Andrzej Dragan i to, co wam wyskoczy, wyszukajcie sobie pierwszy film, gdzie widzicie, że to będzie rozmowa z tą osobą lub jakiś wywiad i wybierzcie jakikolwiek kanał. Nieważne, może być, nie wiem, jakiś, nie wiem, Wini, czy tam jakieś didaskalia. Jest tych materiałów na różnych kanałach sporo. Wybierzcie sobie jeden filmik, gdzie ten koleś się wypowiada i posłuchajcie. A myślę, że was natchnie do tego, żeby zobaczyć więcej materiałów, bo warto obejrzeć więcej materiałów na innych kanałach, kiedy są wywiady z nim, bo jest to wyjątkowy człowiek, wypowiadający się o fizyce w najbardziej możliwy, łatwy do zrozumienia sposób, jak moim zdaniem o fizyce można mówić. I wcale nie trzeba w żaden sposób zajmować się fizyką, czy jakimiś matematyką, czy być na studiach i tym podobnymi rzeczami. Każdy Zwykły, przeciętny, inteligentny człowiek może tego posłuchać i coś z tego wynieść na mniej lub więcej, w zależności od tego, jak dużo wiedzy mamy. Także polecam zobaczyć Andrzej Dragan. A ja na dziś kończę. Dzisiaj ja z kolei zaliczyłem, znaczy mam w planach usiąść, poleżeć z książką. Wyciągnąłem Ludu Dukaja, bo go przerwałem i myślę, że może dzisiaj jest ten wieczór, żeby do niego wrócić. Także ja już w ogóle przez nos nie mogę oddychać w tej chwili. <laughs> Także kończymy ten odcinek i nawet udało się do 3:30 dobić. Także tyle, trzymajcie się. Nara.